W świecie randkowania istnieje pewien paradoks, z którym mało kto chce się zmierzyć. Im bardziej starasz się udowodnić swoją wartość kobiecie, tym szybciej tracisz na atrakcyjności. I odwrotnie. Ten mężczyzna, który pozostawia w jej sercu cień niepewności, to właśnie on zajmuje jej myśli przez cały tydzień. To nie tania gra psychologiczna, to strategia samokontroli. To magnetyzm, który nie płynie ze słów, lecz z wewnętrznej siły. W czasach, gdy wszystko da się wytłumaczyć, opublikować i komentować natychmiast, to właśnie mężczyzna, który potrafi kontrolować swoją obecność i nie poddaje się presji oczekiwań społecznych, staje się kimś, kogo kobieta nie potrafi zignorować. Wielu mężczyzn wpada dziś w pułapkę przekonania, że muszą się nieustannie wykazywać, że dopiero wtedy zasłużą na szansę. Ale w cieniu prawdziwego rozumienia siebie jest prawda, którą znają tylko ci najbardziej świadomi. Prawdziwa siła nie tkwi w szukaniu aprobaty. Tkwi w umiejętności zamilknięcia w odpowiednim momencie, w panowaniu nad emocjami i w zdolności odejścia w sposób, który zostawia ślad. Weźmy przykład z życia. Tań, 32-letni inżynier technologii z Ho Chi Minh. Przez lata wierzył, że by zdobyć serce kobiety, musi dawać jak najwięcej. Czas, energię, pomoc, nawet rezygnować z tego, czym się pasjonował. Ale nie spodziewał się, że właśnie ta gotowość, ta przewidywalność sprawi, że stanie się dla innych przezroczystym. Po rozstanie z dziewczyną, z którą był ponad rok, postanowił zmienić podejście. Zamiast pisać codziennie, zamiast dzielić się każdą myślą, zaczął świadomie wprowadzać ciszę. Zostawił miejsce na tajemnicę i skupił się na sobie, na tym, co kiedyś porzucił. Efekt? Zaskakujący. Kobiety, które wcześniej wydawały się niezainteresowane, nagle zaczęły się odzywać. Szukały kontaktu. Nie dlatego, że grał w grę, ale dlatego, że potrafił się zatrzymać. Zostawił pustkę, którą one zaczęły chcieć wypełnić. Bo prawdziwa obecność nie polega na byciu zawsze. Polega na byciu, gdy to naprawdę ma znaczenie. Jeśli jesteś mężczyzną, który wciąż zadaje sobie pytanie, co muszę zrobić, żeby ona mnie polubiła, to może już na starcie idziesz w złą stronę, bo właściwe pytanie brzmi, czy jestem wystarczająco okej, by nie musieć nikogo do siebie przekonywać? Gdy jesteś w zgodzie z sobą, nie musisz nikogo przyciągać. Twoja obecność sama w sobie staje się siłą. Nie tłumaczysz się, nie udowadniasz, po prostu jesteś.
Mężczyzna, który zostawia coś dla siebie, który nie odsłania się całkowicie, który nie próbuje na siłę udowodnić swojej wartości, to ten, który intryguje. To ten, który sprawia, że kobieta zadaje sobie pytanie, co on naprawdę czuje? Czy jemu zależy? Dlaczego wciąż o nim myślę? Bo jak dobra melodia, to co najpiękniejsze często kryje się w ciszy. Podczas jednej rozmowy z grupą moich znajomych zadałem im pytanie. Kto z was został kiedyś odrzucony, bo za wcześnie się otwarł? 3 na 3 podniósł rękę. To pokazuje coś fundamentalnego. Przewidywalność zabija pragnienie. Gdy druga osoba wie już wszystko, gdy nie ma miejsca na wyobraźnię, na niedopowiedzenia, nie ma też powodu, by inwestować emocji. Ale wystarczy odrobina ciszy, mały krok wstecz i pojawia się przestrzeń na ciekawość, na emocje, które dojrzewają w niepewności. Bo w psychologii jedno jest pewne. Nie pociąga nas to, co już znamy. Pociąga nas to, czego jeszcze nie odkryliśmy. I właśnie dlatego tajemnica od zawsze była źródłem największego uroku. Istnieje pewne zjawisko, które pojawia się wtedy, gdy stajesz się mężczyzną, którego kobieta nie potrafi do końca rozszyfrować. To uczucie niepokoju. Ale to nie jest coś negatywnego. To uczucie, które zatrzymuje myśli, które sprawia, że ona się zastanawia, wraca myślami i zaczyna pytać siebie, kim on naprawdę jest. Kobiety niekoniecznie przyciąga najprzystojniejszy, najbogatszy czy najmądrzejszy mężczyzna. Przyciąga je ten, który pozostawia coś niewypowiedzianego. Coś, czego nie da się uchwycić od razu. Bo to właśnie w tej pustce wyobraźnia kobiety działa najintensywniej. Jednym z najczęstszych błędów, które popełniają mężczyźni, jest przekonanie, że jeśli otworzą się w 100%, jeśli będą absolutnie szczerzy i dostępni, to kobieta się wzruszy i pokocha ich bardziej. Ale rzeczywistość mówi coś innego. W momencie, gdy stajesz się całkowicie czytelny, przestajesz być fascynujący. Bo to, co zostało całkowicie zrozumiane, przestaje intrygować. Ludzki umysł nie ekscytuje się tym, co oczywiste. On pożąda tego, czego jeszcze nie może kontrolować.
Zastanów się przez chwilę. Ci najbardziej pociągający bohaterowie filmowi, od Jamesa Bonda po enigmatycznych artystów, wszyscy mają wspólną cechę. Nie mówią zbyt wiele o sobie. Zostawiają przerwy. Milczą tam, gdzie inni paplają. I to właśnie te luki w narracji zmuszają kobietę, by wypełniła je emocjami. Oni nie potwierdzają swoich uczuć wprost, a to sprawia, że kobieta inwestuje jeszcze więcej, by je odkryć. Kontrolowana niepewność, jeśli podana z wyczuciem, nie odpycha, wręcz przeciwnie. Wciąga, budzi ciekawość i uruchamia to, co najpotężniejsze – wewnętrzne zaangażowanie emocjonalne. Zbyt przewidywalny mężczyzna, który mówi: tęsknię za tobą, myślę o tobie, chcę cię, przy każdej okazji, z czasem staje się jak książka, którą już przeczytano. A ten, który wie, kiedy odpowiedzieć tylko spojrzeniem, kiedy pozwolić ciszy mówić więcej niż słowa, to ten, przez którego kobieta nie śpi w nocy. Pozwól, że opowiem ci historię Dua, niezależny fotograf z Danangu. Zwykłe żulewiąt, spokojny, cichy, ale był w tym jakiś spokój, który robił wrażenie. Nie pisał zbyt często, odpowiadał tylko, gdy naprawdę było o czym. I, co zaskakujące, kobiety nie znikały. Wręcz przeciwnie, same zaczynały się odzywać. Pewnego razu, gdy robił sesję zdjęciową klientce, zapytała go: czy masz kogoś? Jui tylko się uśmiechnął. Zmienił temat. Bez kłamstwa, bez odpowiedzi, bez deklaracji. Kilka dni później to ona napisała pierwsza. To ona zaproponowała spotkanie. Kiedy zapytałem Juja, czy to jakaś taktyka, odpowiedział: nie próbuję być tajemniczym. Po prostu nie potrzebuję być zrozumiany od razu. To nie jest chłód. To jest pewność siebie. To siła. Nie musieć być kochanym od razu, lecz pozwolić, by ktoś sam odkrył twoją wartość. W swoim tempie. Kobieta nie potrzebuje, żebyś był zimny jak głaz, ale też nie szuka mężczyzny, który od razu się rozkłada na czynniki pierwsze. Zbyt łatwa lektura przestaje wciągać.
Pamiętaj, emocje są ważne, ale muszą być dawkowane, nie wszystko naraz. Dziel się sobą, ale nie pozwól, by po 3 rozmowach miała wrażenie, że już zna twoje zakończenie. Jak w dobrej powieści, czytelnik powinien chcieć przeczytać kolejne rozdziały, nie znać finału od razu. I to nie jest gra. To sztuka obecności, sztuka ciszy, sztuka panowania nad własnym światłem. Gdy naprawdę wiesz, kim jesteś, nie musisz mówić wszystkiego. Twoje milczenie ma wagę, twoja powolność ma sens, twoja obecność ma wartość, bo właśnie wtedy stajesz się kimś, kogo nie da się uchwycić od razu. Ale właśnie dlatego ktoś będzie chciał próbować jeszcze raz i jeszcze. I jeszcze. W czasach, gdy każdy transmituje każdą minutę swojego życia, cisza staje się cichą formą władzy. Media społecznościowe zostały stworzone tak, byś czuł, że jeśli nie publikujesz, nie komentujesz, nie jesteś obecny, to znaczy, że przestajesz istnieć. Ale prawda jest inna. To rzadkość nadaje ci wartość. Mężczyzna może być atrakcyjny w rzeczywistości, ale jeśli codziennie pojawia się online, reaguje na każdą relację, publikuje każdy posiłek, narzeka za każdym razem, gdy jest zestresowany, to jego obraz traci wyjątkowość. Ciągła obecność nie oznacza więzi. To po prostu zużycie. Wyobraź sobie, że wchodzisz do kawiarni i widzisz dwóch mężczyzn, których kiedyś spotkałeś. Pierwszy codziennie robi livestream, pokazuje każdą chwilę swojego życia. Drugi pojawia się rzadko, może wrzuca jedno zdjęcie, proste, albo dzieli się jedną trafną myślą. Który z nich bardziej cię intryguje? Którego pamiętasz dłużej? Odpowiedź jest prawie zawsze ta sama. Ten, który mówi mniej, ale mówi celnie. Mężczyzna, który zna swoją wartość, nie musi udowadniać jej przez liczbę postów czy lajków. Pozwala, by cisza mówiła za niego, a każda jego obecność jest jak pauza, przy której ludzie zatrzymują się i patrzą. Pewnego razu rozmawiałem z mężczyzną, który żyje minimalistycznie. Nie miał Facebooka. Na Instagramie tylko 4 zdjęcia. Zapytałem go, nie boisz się, że ludzie o tobie zapomną? Uśmiechnął się. Gdy jesteś obecny we właściwy sposób, pamiętają cię, nawet gdy znikasz. To jest ten rodzaj magnetyzmu, którego żaden algorytm nie zrozumie. Bo gdy kontrolujesz swoją widzialność, zarówno w sieci, jak i w prawdziwym życiu, uczysz ludzi, ale też uczysz ich, że jesteś kimś z dyscypliną, z własnym światem i że nie szukasz akceptacji. A to jest prawdziwa siła. Ale atrakcyjność nie płynie tylko z tego, jak często się pokazujesz. Ona również wynika z tego, jak reagujesz, gdy jesteś oceniany lub źle rozumiany.
Jednym z największych błędów jest próba wiecznego tłumaczenia się. Wielu sądzi, że jeśli zostaną zrozumieni poprawnie, będą szanowani. Ale nie potrzebujesz być w pełni zrozumiany, by być szanowanym. W rzeczywistości ci, których się szanuje najbardziej, to ci, których nie da się łatwo zdefiniować. Nie tłumaczą się, nie usprawiedliwiają, po prostu robią swoje. Nie musisz mówić, nie jestem taki, jak myślisz. Po prostu bądź inny niż myślą. Bo w chwili, gdy zaczynasz się bronić, oddajesz innym prawo do definiowania ciebie. Gdy mówisz, nie miałem tego na myśli, nie jestem złym człowiekiem, chciałem tylko pomóc, to pokazujesz, że boisz się być niezrozumiany, że jesteś gotowy poświęcić swoje granice, by odzyskać aprobatę. Ale prawdziwa siła nie polega na zadowalaniu wszystkich. Ona tkwi w spokoju, gdy jesteś źle oceniony, a mimo to nie drgniesz. Pamiętam przyjaciela, który opowiadał, że kobieta, z którą się spotykał, powiedziała mu: jesteś zimny, nie dbasz o mnie. Zamiast się bronić, odpowiedział tylko: jeśli tak to czujesz, szanuję to. Nie tłumaczył się, nie próbował zmienić jej zdania. I wiesz, co się stało? Zaczęła analizować to wszystko jeszcze raz, bo gdy nie reagujesz zgodnie z przewidywaniami, uruchamiasz proces refleksji u drugiej osoby. Prawdziwa atrakcyjność nie wynika z potrzeby bycia zrozumianym. Ona wypływa z wewnętrznej wolności, z poczucia, że nie musisz być lubiany, że nie szukasz akceptacji, ani pochwał. Gdy przestajesz się tłumaczyć, stajesz się zagadką. Gdy odmawiasz walki o reputację, pokazujesz, że masz fundament, którego nie da się łatwo ruszyć. A to właśnie to przyciąga ludzi. Nie twój status, nie twój wygląd, ale twoja cisza, twoja spójność, twoja niezależność. Ludzie często błędnie zakładają, że aby być atrakcyjnym, trzeba być zimnym i obojętnym. Ale to nieprawda. Atrakcyjność nie polega na braku emocji. Chodzi o umiejętność zarządzania emocjami, tak jak artysta zarządza światłem na scenie. Nigdy za jasno, nigdy całkowicie zgaszone. Tylko tyle, ile trzeba, we właściwym momencie. Kiedy emocje są przefiltrowane, stają się językiem subtelności, a nie wołaniem o uwagę. Spójrz na mężczyznę, który ciągle skanuje nastrój innych. Za każdym razem, gdy dziewczyna, na której mu zależy, zachowuje się chłodniej, on natychmiast reaguje. Zaczyna się martwić, analizować, pisać więcej, pytać częściej. To nie jest słodkie, to nie jest troskliwe, to jest emocjonalna zależność. A z tą zależnością przychodzi utrata szacunku. Bo nie możesz być atrakcyjny, jeśli oddajesz całe serce tylko po to, by uzyskać jeden pusty sygnał zwrotny.
A teraz wyobraź sobie innego mężczyznę. Spokojnego. Gdy dziewczyna staje się chłodniejsza, on nie panikuje, nie zmniejsza się, nie błaga. Po prostu obserwuje. Dostosowuje swoją energię. Jeśli ona daje 40%, on również daje 40%. Nie więcej, nie mniej. To nie gra. To szacunek do samego siebie. Kiedy kontrolujesz swoje emocje, nie tylko chronisz swój wewnętrzny spokój, ale wysyłasz jasny komunikat. Jestem w porządku, nawet jeśli ty nie jesteś taka, jak się spodziewałem. Pamiętam sytuację z moim przyjacielem. Jego dziewczyna nagle przestała odpowiadać jak zwykle. Była chłodna, milcząca. On nie naciskał, nie pytał, co się stało. Zamiast tego czytał książkę, poszedł na trening, nie wrzucił niczego dramatycznego do sieci. Następnego wieczoru napisała do niego: chciałam zobaczyć, czy ci zależy. A on odpisał: zawsze mi zależy, ale nie okazuję tego przez niepokój. Ona milczała długo, bo właśnie wtedy zrozumiała, że jego uczucia nie są zależne od jej gier, a to jest rodzaj mocy, które kobieta wyczuwa i szanuje. Kontrola emocji to nie tłumienie. Możesz nadal okazywać uczucia, sympatię, czułość, nawet tęsknotę, ale nie jako błaganie, jako wybór. Możesz powiedzieć: lubię cię, ale powiedz to spokojnie, jak ktoś, kto wie, że daje coś z siebie, bez potrzeby natychmiastowego potwierdzenia. Wtedy twoje uczucia się stają silne, bo nie wynikają ze strachu przed stratą, są wyrazem twojej jasności co do własnej wartości. Atrakcyjny mężczyzna to nie ten, który pozwala się wciągać w każdą burzę emocjonalną. To ten, który pozostaje ugruntowany w swoim umyśle. Gdy ona się gubi, jego spokój staje się miejscem, do którego chce wrócić. Bo jeśli nie reagujesz przesadnie na każdy sygnał, tworzysz przestrzeń bezpieczeństwa, a w świecie pełnym chaosu to jest najcenniejsze. Nie musisz udowadniać, że jesteś dobry, pełen emocji czy empatii. To, co przyciąga, to umiejętność wyboru. Kiedy dawać, a kiedy milczeć. Gdy filtrujesz emocje jak w ważnej rozmowie, nie jesteś już tym, który błaga o miłość. Jesteś tym, który ją posiada.
Istnieje pewna prawda, którą mało kto chce przyznać. Nie możesz być atrakcyjny, jeśli sam nie widzisz w sobie wartości. I ta wartość nie pochodzi z tego, jak się ubierasz, ile zarabiasz, ani jak pięknie mówisz. Prawdziwa wartość pochodzi z wewnętrznego zadowolenia, z tego, że wiesz, iż idziesz właściwą drogą. W pracy, w ciele, w duszy.
Gdy mężczyzna przechodzi przez swój dzień z koncentracją, dyscypliną i rozwojem, nie musi dużo mówić. Jego siła jest widoczna w sposobie, w jaki się porusza, w sposobie, w jaki mówi, a nawet w jego ciszy. Kobieta nie zawsze potrafi nazwać to, co ją przyciąga, ale ona czuje, gdy mężczyzna żyje z celem. Nie chodzi o sztuczne bycie zajętym dla efektu, ale o prawdziwe działanie, budowanie kariery, dbanie o zdrowe ciało, tworzenie wpływu, rozwijanie relacji, które mają znaczenie. Kiedy jesteś zajęty swoją misją, nie masz czasu gonić za kimś, kto cię nie szanuje. A wtedy nie musisz szukać atrakcyjności, bo ty sam ją jesteś. Pamiętam mojego dawnego mistrza sztuk walki. Miał ponad 50 lat. Nie był wysoki, nie był przystojny według powszechnych standardów, ale gdy wchodził do sali, wszyscy milkli. Mężczyźni i kobiety. Nie dlatego, że krzyczał, ale dlatego, że z każdego jego kroku biło spokój i pewność. Potrafił powiedzieć zaledwie kilka słów przez cały trening, ale każde z nich było warte uwagi. I wiesz co? Chociaż nie próbował być atrakcyjny, kobiety chciały uczyć się z nim, rozmawiać z nim, szanowały go. Bo nie potrzebował niczyjego potwierdzenia, on po prostu żył jak ktoś, kto zna swoją wartość. Kiedy naprawdę inwestujesz w siebie, kobiety nie odbierają tego jako próbę przypodobania się. Wręcz przeciwnie, one zaczynają się zastanawiać, czy są godne twojej obecności. Nie jesteś już mężczyzną czekającym, aż zostanie wybrany. Ty jesteś tym, który sam wybiera, uważnie. To nie znaczy, że jesteś zimny albo arogancki. To znaczy, że traktujesz swój czas, energię i obecność jak prezent, a nie coś, co każdy może otrzymać od ręki. Ostatnia lekcja jest prosta. Atrakcyjność to nie taktyka, to nie trik. To rezultat silnego życia. To moment, gdy przestajesz czekać, aż ktoś sprawi, że poczujesz się pełny i sam zaczynasz budować tę pełnię. Dzień po dniu. Kiedy wchodzisz do pomieszczenia bez potrzeby atencji, bez potrzeby aprobaty i po prostu jesteś obecny, stajesz się centrum. Kiedy nie musisz nikogo gonić, bo twoja własna ścieżka jest już wystarczająco fascynująca, nie masz konkurencji. Nie szukasz siły w relacji, ty ją przynosisz ze sobą. Więc jeśli zastanawiasz się, jak być bardziej atrakcyjnym dla kobiet, nie zaczynaj od flirtu, nie zaczynaj od taktyki. Zacznij od siebie. Stań się kimś, kogo sam byś podziwiał. Żyj z jasnością, z celem, z szacunkiem do siebie. Bo kiedy żyjesz tak, jakbyś ty wybrał swoje życie, kobiety będą chciały być jego częścią.